Cześć, siemanko! Oczywiście to jest już drugi odcinek z tej mojej serii siedmio, siedmiodniowej, czyli cały tydzień. No i wczoraj na wieczór to nic nie nagrałem, no bo jedliśmy grilla. Dlatego nie nagrałem. Ale dobra. No to u mnie to nic nowego nie było. Wczoraj to tylko padało, w nocy padało, rano i dzisiaj to się zbytnio nie wyspałem, dlatego że za mało miejsca miałem. W takim czymś to się chyba nie... że mało miejsca jest. No i no i w środku nic nowego. Wszystkie bałagan mam jak to w moim domku. No i tyle. I po co komuś woda, jeżeli woda z deszczówki, to sobie masz wodę deszcz, z deszczówki. Zobacz jaka, zobaczcie jaka czysta, przezroczysta. Taka czysta, że jest przezroczysta. No. No i wcześniej to i mi się nie udało nagrać. Mi chodzi, że ja wcześniej bym nagrał, tylko że padało i by nic nie było słychać. I teraz znowu zaczyna lać. Lać. No. A w poprzednim odcinku mi się udało nagrać jastrzęba. Jastrząb. A teraz to ja widzę z powrotem jego. Zobaczcie. Tam jest. O tam. Był. Przez chwilę. Ale dobra. W nocy to tak, ja powiem, co się w nocy działo. W nocy działo się tak. Poszedłem do, o dziewiątej godzinie, no tam do mojego domku. No i ja rozłożyłem ten mój śpiwór i ja poszedłem spać. I kiedy nie mogłem zasnąć, się męczyłem z jakieś pół godziny, żeby, żeby zasnął. No i kiedy w końcu zasnąłem, to ja się obudziłem o szóstej. Ale to nie zwykła szósta, no bo ta, o której się obudziłem, to była szósta równa sześć. Szósta, sześć. Szósta, sześć. Dobra, nieważne. Dobra. No i tym. No i tyle się działo oczywiście w tej nocy. Nic nowego, nic śmiesznego. Spałem. No i kiedy ja wstałem, no to się działo takie rzeczy. Się obudziłem o szóstej sześć, oczywiście to już mówiłem, tylko że kiedy wstałem, no to... No to zaczęło wtedy padać. I było tak głośno tam w środku, że aż... Aż musiałem się na chwilę położyć. Że, że musiałem wziąć poduszkę i... Sorry. Stopery musiałem wziąć, ale dobra, mniejsza o to.
No i tak. Bo w środku nie jest aż tak czysto, ale wejdę do tego środka. No i w środku nic nowego nie ma. Eee, zapas wody to mi się już kończy. O nie. Jedzenie chleba to sobie rano troszeczkę zjadłem. Tutaj to też się nic nie zmieniło. Z Lego to też się w ogóle nic nie bawiłem. I, i kupię sobie dwa, dwa fajne przekąski. Dobra. No i, i tutaj to nic nie ma, oprócz tej mrówki, co tutaj łazi. A za mną to jest śpiwór. I pudełko na Nintendo. To tyle, co w środku. Fajny widok mam. No fajny. Okropnie fajny. Ale do... Ale jakie przekąski sobie kupiłem, no to takie. Mentosy. Oreo razy dwa. Podwójne Oreo. Jeszcze chipsy. Ty- I tylko tyle. No i ten. No i jeszcze mi zostało w wyzwaniu nie więcej z sto czterdzieści osiem godzin jeszcze. sto czterdzieści osiem godzin jeszcze muszę tutaj przetrwać. I dziesięć minut. I trzydzieści sekund. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem. Dobra. No to tak. Belka się trzyma. To się w ogóle w nocy nie zerwało. Wiatru w ogóle nawet nie było. No i tyle. I teraz pada ogólnie. Jeżeli się wsłuchacie, to będzie, to będzie słyszeć. Słuchajcie. No, słyszeliście, słyszeliście. Dobra. No i wstałem, sobie zjadłem jedzonko, się ubrałem w tym malutkim domku. Co nawet nie można usiąść. Nie da rady usiąść. I na się wyprostować. No i to w, w sumie tyle, ile na, w tym odcinku. No to widzimy się w kolejnym odcinku, czyli w południe. Do widzenia, pa.